W dzisiejszym dniu zorganizowaliśmy turniej, pierwszy turniej, pierwszą edycję turnieju imienia Romana Felskowskiego Szukamy młodych talentów.
Widzę, że bardzo dużo dzieci przyjechało na te zawody.
Tak, ogólnie, ogólnie zaprosiliśmy, zaprosiliśmy dwanaście, dwanaście drużyn z różnych miejscowości, z tym, że dwie drużyny odmówiły, mam w dzisiejszym dniu udział bierze jedenaście drużyn.
Może nie odmówiły, tylko jakieś warunki.
Znaczy tam tak, warunki, warunki, które no, no nie pozwoliły na przyjazd, tak? Nie, nie ze względów na to, że nie chciały przyjechać, tylko no wiadomo, dzieci są uzależnione od rodziców, od, od pojazdu i tak dalej, więc, więc z pewnych no, przyczyn od nas niezależnych, że tak powiem, nie, nie dojechały tutaj na miejsce.
Ale tak jak widzimy na boisku, bardzo zacięte są pojedynki.
Oj tak, jeżeli chodzi o, o w ogóle o roczniki te, te, tych najmłodszych grup wiekowych, no to, to, to rewelacyjnie. Stąd też pomysł, żeby właśnie zorganizować nie dla starszych grup, ponieważ starsze grupy grają dużo, dużo turniejów, yy, rozgrywają swoje zawody ligowe, więc żeby ich też odciążyć, a, a mówię, no, najsympatyczniejsze, najprzyjemniejsze jest patrzenie na te młode dzieciaczki.
To są dzieci w wieku.
To są ośmiolatkowie. To jest turniej zorganizowany jest dla dzieci rocznika dwa tysiące szóstego. Tak, tak jak wcześniej powiedziałem, ten turniej jest, jest pierwszym z tego, z tego cyklu. Oczywiście chcielibyśmy w przyszłym roku również, również kontynuować i, i, i organizować kolejne turnieje też, też, te, też pod tym, pod patronatem e, e, Romana Felskowskiego.
Słyszałem, że ten turniej będzie trwał aż do godziny osiemnastej, od dziewiątej, ale przy okazji widzimy kiełbaski na grillu, widzimy tu kawę, herbatę, dzieci mogą się poczęstować, zjeść, czyli bardzo duże przedsięwzięcie. Kto to organizował?
Organizatorem jest klub U L K S U dwa Bytów, ale oczywiście no nie, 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 no należy tutaj również wspomnieć o ogromnym zaangażowaniu rodziców. Należałoby wspomnieć również o sponsorach, którzy wsparli, tak, organizację tej imprezy, bo bez nich po prostu by się to nie odbyło.
Słyszałem, że ten turniej będzie trwał aż do godziny osiemnastej, od dziewiątej, ale przy okazji widzimy kiełbaski na grillu, widzimy tu kawę, herbatę, dzieci mogą się poczęstować, zjeść, czyli bardzo duże przedsięwzięcie. Kto to organizował?
Organizatorem jest klub U L K S U dwa Bytów, ale oczywiście no nie, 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 no należy tutaj również wspomnieć o ogromnym zaangażowaniu rodziców. Należałoby wspomnieć również o sponsorach, którzy wsparli, tak, organizację tej imprezy, bo bez nich po prostu by się to nie odbyło.
Strzelamy na gwizdek sędziego.
My, my jako klub zajęliśmy się, się techniczną stroną przygotowania, natomiast rodzice, jak widać, no, no, no super, super wszystko, no, nic tylko podziękować i, i pogratulować takiej organizacji.
Widziałem tam przy stoliku parę zawodników, paru zawodników, dobrych zawodników. Jak oni oceniają te przygotowania tych młodych ludzi?
To znaczy mówię, no, no w tej chwili, w tej chwili należy to, to traktować. To nie są zawodowe, e, zawodowe imprezy, to nie jest zawodowy turniej. To są chłopacy, którzy uczą się gry w piłkę i tak dalej, więc, ale jak widać, poziom zawodów jest wysoki. Też, też y, drużyny, które przyjechały tutaj do nas, do nas na zawody, to, to jednak y, to, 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 no to, to już sama marka, prestiż i tak dalej.
Wysokie miejsce zajmują?
Wysokie miejsce zajmują, y, mają swoje własne szkółki piłkarskie, przy, przy których wychowują kolejne pokolenie zawodników, co widać zresztą na boisku.
Ja albo rozgadanie. Gadanie. Przecież wygraliśmy cały turniej. Kamerką jesteś kochany. Ratowałaś nam życie. Super.
Turnieju halowego piłki nożnej rocznika dwa tysiące szóstego imienia Romana Felskowskiego. Szukamy nowych talentów. Miejsce jedenaste. U dwa Bytów, druga drużyna. Zapraszamy o wystąpienie.
Jeszcze raz podziękujmy zawodnikom Bytowi Bytów, które zajęła siódme miejsce. Dobra, panowie, wstąpimy. Dziękujemy, wstąpimy dobrze. Doszliśmy do miejsca szóstego. Szóste miejsce zajął Gryf Słupsk. Zapraszamy o wystąpienie.
Gratulacje, super zawody. Zapraszam na kolejne
Gryfa Słupsk. Piąte miejsce Bałtyk Gdynia, drużyna pierwsza. Zapraszamy.
Pokażcie do kamery, co tam jest, żeby widziała. I są puste.
Zawodnikom Bałtyku Gdynia, drużyny pierwszej, która zajęła piąte miejsce. Czwarte miejsce po bardzo emocjonującym boju po rzutach karnych zajęła jedyneczka Kartuzy. Zapraszamy!
Bez przodu. Za, za piętnaście lat, za piętnaście lat to zdjęcie będzie bez przodu. Jak już będą czołowe drużyny. Damian. Kubuś, Kuba. Kuba.
Jeszcze raz podziękujmy. Czwarte miejsce jedyneczka Kartuzy. I tym sposobem doszliśmy do trzeciego miejsca. Zapraszamy gospodarzy U dwa Bytów, drużynę pierwszą, która po ciężkim boju pokarnych pokonała jedyneczkę Kartuzy i zajęła trzecie miejsce.
Na pierwszym miejscu jest kapitana drużyny. Dostajemy. Dzięki, super. Masz proszę do tyłu. Drugie miejsce, super. Wręczymy kapitanowi puchar. Najpierw medale, trzecie miejsce dla pani kapitan. Moje gratulacje, super turniej. Uśmiech, jesteście u siebie, trzecie miejsce. Uśmiech, zdobycie trzeciego miejsca. Proszę bardzo.
Jeszcze raz dziękujemy. U dwa Bytów, drużyna pierwsza, trzecie miejsce zajęli. Dobra. Dobra. Gabryś, wchodzicie. Tym sposobem żeśmy doszli do drugiego miejsca, które zajęła drużyna Byki Słupsk. Zapraszamy!
Gratuluję zdobycia super finał chłopaki, tak trzymać,
Mamy, mamy. Sam więcej
Ej, jaki masz? Jaki masz?
Medale przekazuję puchar.
Jeszcze raz podziękujemy zawodnikom raczej Bykom Słupsk.
Super panowie, dziękujemy bardzo.
Zajęli drugie miejsce. Drugie miejsce Byki Słupsk. I pozostała nam dekoracja zwycięzców naszego turnieju. Gedania Gdańsk, zapraszamy!
Mówię, że tylko uwagi, że wszystkie drużyny przy tych stanęły w Bardzo lubię jedna drużyna gratuluję finału, super walki w finale, tak? Panie kapitanie, na twoje ręce składam. Za chwilę dostaniecie super puchar. Moje gratulacje, uśmiechać się, to jest pierwsze miejsce, najlepsze w naszym turnieju. Kapitana drużyny składam puchar za zwycięstwo. Moje gratulacje jeszcze raz. Tylko trzymać pucharka. Proszę bardzo.
Jeszcze raz podziękujemy dla zwycięzcom. Gedania Gdańsk była pierwsze miejsce. Proszę stąd, stądcie. Pozostałe nam jeszcze, zostały nam jeszcze indywidualne nagrody, także proszę na razie kolegów z Gedanii o strzelcem naszego turnieju okazał się Jonatan Rowiński, numer pięć, Byki Słopsk.
Tak mi policzyło biuro. Tak biuro policzyło.
Yy, to było, to było, ten, ta nagroda się wyłoniła sama. Oczywiście było trzeba strzelić bramki. W wyniku głosowania muszę powiedzieć, że prawie jednogłośnie najlepszym piłkarzem z numerem jedenastym został Patryk Łuszcz z Gedanii Gdańsk.
Któryś raz, moje gratulacje kapitanie.
Również w wyniku głosowania najlepszym bramkarzem został Marcel Karakiewicz z Gedanii Gdańsk. Została nam jeszcze jedna nagroda. Byliśmy przygotowani na większą ilość dziewczyn. Myśleliśmy, że przyjedzie jakaś dziewczyna z Pochodnia, że jakaś dziewczyna z Stężycy, no ale niestety była nasza jedna, jedyna perełka Julia Ignatowicz. Zapraszamy jako jedną, jedyną dziewczynę. Mam jeszcze jedną prośbę dla was wszystkich. Chcielibyśmy udokumentować zakończenie tego naszego turnieju jednym dużym wspólnym zdjęciem. Także zapraszam wszystkie drużyny.